W prowincji La Mancha była wioska, której nazwy nie pomnę. Mieszkał w niej nie tak znowu dawno temu pewien szlachcic. Miał kopię przy siodle, wysłużoną tarczę, rączego konia i chyżego psa. Nie był już najmłodszy, ale ciało miał nadal szczupłe, a serce mężne. Wstawał bladym świtem i bardzo lubił polować. Nazywał się Don Kichot z La Manchy, a czas upływał mu na lekturze powieści rycerskich, w które tak mocno uwierzył, że mu kompletnie odbiło. Myśli jego zaprzątały już tylko pojedynki, czary, epickie bitwy i nieszczęśliwa miłość. Gdy szaleństwo jego sięgnęło szczytu, mianował się błędnym rycerzem i wyruszył w usianą przygodami wędrówkę, bo właśnie tak w jego książkach robili wszyscy błędni rycerze. Najpierw musiał sobie jednak sprawić giermka. Jego wybór padł na prostego chłopa, który mieszkał w sąsiedztwie. Obiecywał mu takie skarby, roztaczał przed nim wizję takiego bogactwa, że biedny Sancho, tak bowiem prosty ów człowiek miał na imię, złamał się wreszcie i porzuciwszy żonę, ziemię i większość swojego dobytku, wyruszył w drogę ze swoim nowym panem. Teraz Don Kichotowi brakowało już tylko damy, w której mógłby się zakochać i za którą potem by tęsknił. Trzeba wam bowiem wiedzieć, że błędny rycerz bez damy to kiep, nie rycerz. W pobliskiej wiosce mieszkała prosta dziewczyna. I choć Don Kichot na oczy jej nie widział, zapałał do niej wielką miłością. Tak narodziła się Dulcynea z Toboso, która, choć tak naprawdę nigdy nie istniała, odegra w tej historii wcale ważną rolę.
O matko, i co z tego? Zresztą kogo to w ogóle obchodzi?
Jak to co z tego? Przecież tu jest wyraźnie napisane, że...
A co mi obchodzi jakaś stara książka, jak ja to widziałem na własne oczy?
Zaraz, to ty jesteś Rucjo? Osioł Sancha?
Zaraz, zaraz, jaki osioł? Jedyny gadający osioł, jakiego znam, to ten kolo, który plącze się koło ogra. Ja jestem koniem. I już najwyższy czas, żeby świat poznał fakty.
Fakty? Jakie fakty?
Będę się musiał trochę cofnąć w czasie. Akurat wróciliśmy z naszej pierwszej przygody. Don Kichot, Sancho, Rosynant i niżej podpisany.
Don Chichot.
Śmierdzi, że przymula.
A ty tu tędy niby dokąd, ośle?
To jest droga zastrzeżona dla koni.
Tak, to kto tu wpuścił te świnie?
Co ty, ślepy jesteś? A może zasadniczo chcesz kolegę obrazić?
To nie jego miałem na myśli. Jeszcze kiedyś będę takim koniem, że hej, będę robił takie rzeczy, o których wam się nawet nie śniło.
Jasne, tylko pamiętaj, najpierw musisz zdać na kucyka, wiesz?
Chyba że się dobrze zakręcisz, to cię wezmą na karuzelę.
Nigdy więcej nie pozwolę się nikomu tak poniżać.
Rycerskie wyzwanie.
Nawet drób domowy wie.
Nawet drób domowy wie.
Dyscyplina ważna rzecz.
Dyscyplina ważna rzecz.
Więc jak ktoś by pytał się.
Więc jak ktoś by pytał się.
Dyscyplina ważna rzecz.
Dyscyplina ważna rzecz.
Hej ho!
Hej ho!
Hej ho!
Hej ho!
Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Oddziału baczność!
A niech mnie końska mucha, jest!
Defensywę twórz!
Juan, ty się nie obraź, ale można wiedzieć, co to ma być? Co?
Formacja idealna, nawet huragan nie przerwie takiej obrony.
Zejdź, Juan. No złaź!
Sytuacja opanowana.
Rosynant, nie uwierzysz, czego się dowiedziałem! Niesamowita sprawa! Ale ja... Zachowujesz się jak Cisza!
Ej, synku, znam karate, więc wiesz.
Czego ty chcesz? Już zapomniałeś, że nie rozmawiamy ze sobą?
Nasi właściciele nie rozmawiają, ale my jesteśmy końmi.
Bynajmniej kolega wyraził się jasno, nie chcę z tobą rozmawiać. I wiesz co? Jak byłem osobistym ochroniarzem niejakiego Babieki, czyli konia Elcyda, tak? To w samym środku krwawej rozróby Walencji osobiście...
A poza tym to była wina twojego Sancha.
Nie! To była wina Don Kichota i tej jego obsesji na tle rycerstwa i innych bzdur, które nie mają żadnego znaczenia.
Może dla kogoś takiego jak ty, wiesz? Tylko że to twoje życie to jedno wielkie kłamstwo. Czym ty się w ogóle zajmujesz? Kiedyś byłeś żołnierzem. Siedzisz w starej stodole z naćpanymi kurami i z jakimś pokurczakiem w roli ochroniarza? I bawicie się w wojsko? Chcesz zdobywać kompost? Rosynancie, zamieniłeś się w starego tchórza.
No, teraz to przesadziłeś, wiesz?
Nie możemy dopuścić, żeby Don Kichot to zobaczył.
Nie dopuścić? Ale to właśnie szansa, żeby odzyskać odrobinę godności, żeby spełnić nasze marzenia.
Chyba twoje marzenia. Jesteś dokładnie taki sam jak Don Kichot. Jesteś
No powiedz, nie krępuj się.
głupcem.
Jedno twoje słowo i go normalnie rozszarpie.
Juan, bierz go!
Ej, oddawaj to!
Kurczę, to poważna sprawa.
Nawet bardzo poważna. Kurczę. No niestety już nieaktualna.
Don Kichot plącze nam się po domu. Od miesięcy nie rozmawiacie, a teraz nagle wam się odmieni? Jak macie rozmawiać, to porozmawiajcie o czynszu. Niech płaci!
Teraz to co innego. Spotkam się z nim u pana Carrasco na neutralnym gruncie.
Znowu będziesz miał przez niego kłopoty. O, błagam cię, coś ty na siebie włożył, Sancho. Do ludzi idziesz.
To bardzo elegancka koszula. 10 lat, a wygląda jak nowa. <laughs> I pachnie jakoś tak swojsko. Cześć, przyjacielu. Co ja bym bez ciebie zrobił?
Chyba nie chcesz jechać na tym zdezelowanym ośle. Weź nowego konia!
Kobiety w ten sposób okazują uczucia.
Mój drogi Sancho, wchodźże! <laughs> Nie mogliśmy się ciebie doczekać.
A Don Kichot gdzie?
Sancho.
Dobra, miejmy to już z głowy. Osła źle zaparkowałem.
Moi zacni panowie, <laughs> znamy się nieprawdaż jeszcze od małego, tak? Ty, Don Kichocie, jesteś najszlachetniejszym i najlepiej wykształconym człowiekiem w mieście.
Zaraz po tobie, panie.
A ty, Sancho, <laughs> choć byłeś szanowanym i majętnym człowiekiem, rzuciłeś wszystko, żeby mu towarzyszyć. I nie wyszedłeś na tym najlepiej, prawda?
Obiecał, że jak z nim pójdę, to będę miał własną wyspę.
Tak, ale nie udało nam się znaleźć Dulcynei. Ty ją widziałeś, ale ja nie.
Bo mnie porzuciłeś.
<clears throat> Jak zaraz się przekonacie, <laughs> zebrało się całkiem sporo listów w sprawie tej książki o waszych przygodach. Macie nawet własny fanklub. Nieźle, zważywszy, że na przykład do mnie już od kilkunastu lat nikt nie pisze. Ale żeby było jeszcze śmieszniej, zrobiła się moda na rozwieszanie ulotek. Ja, rycerz Srebrnego Księżyca, poznawszy niezwykłe wyczyny błędnego rycerza Don Kichota, wyzywam go na pojedynek w Barcelonie, w najbliższą pełnię. Jeżeli wygram, Don Kichot złoży swój oręż i na zawsze wyrzeknie się miłości do Dulcynei. Ale jeżeli to on mnie pokona, przysięgam zdradzić mu prawdziwą tożsamość pani Dulcynei i oddać mu wszystkie swoje skarby i ziemię.
Super, ale co to ma wspólnego ze mną?
Jak to co? Ależ mój drogi Sancho, czy naprawdę muszę ci przypominać, że ty jeden znalazłeś w sobie odwagę, żeby wyruszyć z Don Kichotem w tę dziwaczną wędrówkę? A teraz mamy Don Kichota i Sancho Pansę. Sancho i Don Kichot, nieodłączny symbol naszego pięknego miasta. Jesteście naszym dziedzictwem, jesteście chlubą La Manchy, jesteście najważniejsi!
No i co z tego?
Tak naprawdę Don Kichot prosił mnie, żebym was pogodził. Uściśnijcie sobie dłonie i po sprawie ruszcie razem na spotkanie nowej przygodzie. Pomóż mu tak, jak ja to robię. No zróbże to w imię przyjaźni!
Na pewno nie będę się z nim tłuc do żadnej Barcelony.
Na pewno nie zrezygnuję z podróży do Barcelony. Albowiem tam odnajdę moją najpiękniejszą Dulcyneę, panią mojego życia i królową moich marzeń.
Don Kichocie, skromny podarek.
O matko, ale złom.
Chyba mnie oczy zwodzą.
Fakt, wygląda jak fartuch mojej żony.
Jeżeli się nie mylę, a się nie mylę, ten przepyszny pancerz to legendarna Esplandiana. Nosił ją słynny rycerz Esplandian.
Jesteś prawdziwą kopalnią wiedzy, Don Kichocie.
Cała wiedza jest w książkach.
Proszę, przyjmij tę zbroję jako skromny hołd złożony przeze mnie twojej wyśmienitej osobie.
Świetnie, a ja to co?
Hm.